Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej grze na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Do It With Hay. Hej! Hej! Możesz napisać hej w komentarzu. Generalnie w grze chodzi o to, że będziemy na farmie i będziemy różne zadania robić właśnie z stogami siana, czyli właśnie z hej belami, czy tam jak to się tam mniej więcej nazywało. Zobaczymy, jak ta gierka się przyjmie, jak się wam spodoba. Łapeczka w górę, wiadomo, subskrypcja oczywiście, serdecznie odsyłam, ten czerwony guziczek, żeby stał się szary, pamiętaj, to jest bardzo ważne. I zapraszam cię serdecznie oczywiście do naszego sklepu twojachmurka.pl. Masz oczywiście link w opisie, przeczytaj sobie, zobacz, bo naprawdę dużo fajnych rzeczy możesz się dowiedzieć, dużo rzeczy możesz kupić i wiesz, biznes się musi kręcić, także you know, wbijaj. A teraz już nie przedłużając, wlatuje intro, lecimy z kolejnym odcinkiem na moim kanale. Intro! Dobra, weźmy sobie nową grę. Nie wiem, co się będzie tutaj totalnie działo. Unload haystack from the truck, coś tam, coś tam. Uuu, ej, dobra, gierka wygląda bardzo ładnie. Mamy czas w ogóle w prawym górnym rogu. O mój Boże, dobra, czekaj, jak i co? Uuu. I aha, takie rzeczy, co nie? I teraz, czyli dobra, czyli naszym zadaniem jest po prostu wrzucenie wszystkich hejbali w przeciągu 10 minut z traka do właśnie, do stodoły, rozumiesz, tutaj normalnie, tak o, dobra, dobra, spokojnie, damy radę, to jest zadanie specjalnie dla mnie zrobione, myślę, że jak najbardziej temu podołam. Dobra, czekaj, czy ja jestem w stanie zrobić tak powolutku, powolutku, powolutku? Nie no, bo tak po dwóch się nie da, tak pojedynczo mam wrzucać wszystko. A nie mogę całego traka przesunąć? Nie, nie mogę. A nie da się, kuźwa się nie da, dobra. No to będzie naprawdę ciężkie w 10 minut. Cicho! Cicho! Radio! Cicho! Radio! <laughs> O! A może ty? He! To nie o to chodzi? Nie, nie da się nadziać? <laughs> No takimi widłami to chyba lepiej by było, nie? Hej! No chyba nie za bardzo. Dobra, to mi się nie przyda, dobra. Spokojnie, wrzucimy wszystko, nie ma problemu. Wyobraźcie sobie, że ta gra kosztuje, nie pamiętam ile, to tam może jakiegoś screena w tym momencie pierdyknę, że ta gra kosztuje kilka złotych na Steamie. I tutaj się rzuca po prostu hejbelami. I to jest masakra, bo Jezus Maria, ta stamina mi tak spada szybko, że to jest tragedia. Dobra, 12 hejbali. Jak ja mam w 10 minut te wszystkie hejbale wrzucić? Patrzcie, ile tego jest. A ja nie mogę nawet jeszcze użyć tego. Nic nie mogę tym zrobić, dobra. O, to będzie przerąbane, czekaj, jakby tak sobie tak tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, tak, i tak, o, i tak, o Jezu, tak mnie podbija w ogóle, o. Dobra, wrzucone, wrzucone, dobra, okej, ja pierdyl, ej, tego jest w luj! Dobra, czekaj, dobra, po dwa, chociaż po dwa, to już zawsze spoko. Co? Take a rest on the bench, swim in the lake or eat something. Co?
A jak mam usiąść na... How to usiąść na ławeczce? Uuu! Aha! Możemy zjeść sobie jabłuszko, chlebusia, wypić piwę. O kurwa! O panie, teraz to będzie dobre! Teraz to jest idealne! O mój Boże! Jezus Maria, o ja pierdzielę, znaczy, ale jak mnie znosi, ty! <laughs> Jak mnie znosi! <laughs> Ej, halo! No co, halo! Kurde, Jezus Maria, no chyba nie! Jakim ciulem ja mam to zrobić? O Jezu! Idź prosto, idź prosto, idź prosto! Prosto idź! Ej, długo ten efekt trwa, co nie? Halo, kiedy ja będę już sprawny i funkcjonował będę dobrze? Halo! Nie wiedziałem, że to będzie miało tak mocny efekt. Normalnie w grach to trwa dosłownie kilka sekund i elo, a tutaj nie, tutaj polecieli na grubo, kurde. Wypijesz piwerko, o to hopy. Kurde, no halo, <laughs> nie mogę. Nie mogę iść prosto. Nie mogę iść prosto, staram się, ale nie mogę, naprawdę. Próbuję. A, come on. Ja pierdyle. Dobra, a. Jestem prawie w połowie, powiedzmy, ja pierdzielę, ej, ale jak mnie znosi! Ja nic nie robię tak naprawdę, w sensie, jeżeli chodzi o naciskanie strzałek po boku, ale po prostu mnie znosi, rozumiesz? Dobra, 27 hejbali mam zrobionych, ja pierdzielę. Najdziwniejsze te widły, że nie mogę tych wideł użyć, bo moim zdaniem widły powinienem użyć. Ja pierdyle, Jezus Maria, już, blablabla. Nie, to też nie pomaga, dobra, okej. O mój Boże, o, Dobra, jeszcze trochę. O, jep, i jep. Jezu! A co się stanie, jeżeli nie wniosę wszystkich hejbali, co? To ja nie wiem, co to wtedy się stanie. Ha, ha! Dobra, bo tu trzeba trochę przesunąć, przesunąć, trzeba przesunąć, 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 bo tu miejsca nie będzie niedługo, dobra. Dobra, okej, idziemy dalej. Uff. A, no, kurde, nie rób tak. Come on. Aj, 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 aj. Czy ja nie mogę naprawdę nic tutaj użyć? A bo tu ziomek śpi, Ej, ziomek! Ty, może jakoś muszę obudzić. Ej, czekaj. To nie jest głupie. Ziomek, wstawaj! Wstawaj! <laughs> Halo! O! Jest! Don't snore! Czy to znaczy, że on teraz przesunie te hejbale? Halo? Przesuniesz hejbale teraz bliżej, czy nie? Ty, może to jest jakaś poboczna misja, coś. No bo tego jest za dużo, tego nie idzie tak zrobić. Ziomeczku, can you wrzucić? Halo? Ha, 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 kurde, nie mogę, jeszcze mnie cofa. Halo, mogę wsiąść do ciebie? Nie, nie mogę. Czy ty śpisz znowu? Nie, nie śpisz. Ziomek, słuchaj. Ziomek, dobra, nie, za dupa, sam jestem sam jak palec. Staminy już nie mam, fajnie, cały czas jest... O, ja, co, o, halo, zaraz zejdę. Ty, zaraz zemdleję, halo, o Jezu. Halo, co się stało? The working day is over. Aktualnie 32, best 32, super, fajnie. I co? I try again. Czy to jest... Czy to...
No, ale ja dopiero to zrobiłem! To jest cała gra? To jest naprawdę to jest cała gra, która tutaj jest? W sensie, wszystko, co mam w niej zrobić? Naprawdę? Jakby mam pobić tylko swój rekord wrzucania hejbali do stodoły? Naprawdę? To jest wszystko? Nie ogarniam tego. Czekaj, jeszcze raz. Zbudzimy tego ziomka. No on powinien... Iść, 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 iść. Weź wiedź normalnie bliżej, kurwa, no, bo za daleko stoisz. Za daleko stodoły stoisz. Wejdź, wiedź bliżej. Bliżej, bo cię będę tymi widłami normalnie co chwilę szturchał. Bliżej stodoły. Już, już bliżej stodoły ci powiedziałem. I no to jest przerąbane. Naprawdę to jest przerąbane. Tego nie da się wszystkiego władować w te 10 minut. Nie ma opcji w ogóle. Tu można tylko próbować jakichś, nie wiem, nowych metod używać albo coś, nie wiem. Te drzwi mi też przeszkadzają w ogóle. Dobra, hopsa, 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 hopsa. Fajnie. Naprawdę fajnie. Dobra, czekaj. No nie da się wziąć kilku naraz. To się po prostu kuźwa nie da. Ty, a jeżeli ja bym popchnął je wszystkie naraz? Ty, czekaj, to nie jest głupie. O, czekaj, czekaj, to jest dobry tylko czekaj, by to wycelować, kurde, ciężko, dobra, psy, psy, psy. I no kurde, to się nie da, dobra, czekaj, więcej, więcej, więcej potrzebuję. Zamiatamy, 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 proszę bardzo, hej. I hej, jej, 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 hej, no dosłownie, że hej, no bo hej, hej, bale, no rozumiesz. Ale to i tak jest ciężkie, nawet, że chcę tak przesuwać. Dobra, muszę coś zjeść. Zara, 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 zara. I jop, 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 jop. Jop, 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 jop. Jop, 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 jop. Jop, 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 jop. Dobra, idę coś zjeść, idę coś zjeść, idę zjeść, już idę zjeść, idę zjeść. Spokojnie, tym razem bez piwka, tym razem bez piwka. Jabłuszko, jabłuszko, chlebuś, chlebuś, dobra. Idziemy pracować dalej. Rym, cym, cym, dobra, elegancko. Pyk i pyk, dobra. Tym razem muszę pobić rekord 32, dawaj. I op. Dobra, jest na to jakaś metoda, starczy tutaj zamiatać normalnie podłożem, władować więcej bali, nie ma problemu, nie ma w ogóle żadnego problemu, no spoko, spoko, ale i tak po jednym wrzucam! Ja nie wiem naprawdę, co mnie podkusiło, żeby tą grę kupić. Ja miałem wrażenie, że tutaj będzie coś więcej do robienia, serio, że tutaj będzie jakiś gameplay, że tu będą jakieś wyzwania. A tu jest tak naprawdę jedno wyzwanie, kuźwa, wrzuć hejbale normalnie do stodoły, elo, baw się. 31, dobra, zaraz rekord będzie pobity, super. Fajnie. W sumie, nie wiem, polecam wam tą grę, jak chcecie, kurczę, z ciekawości, ile wam się uda tutaj, że tak powiem, a hejbali wrzucić w przeciągu tego czasu i tak dalej, bo to naprawdę nie jest, kurczę, łatwe. Już mi zaraz stamina cała pójdzie, nie mam innego jedzenia już chyba.
Więc no będzie ciężko, bo tak piwerkiem to się tak za bardzo nie nasycę. Tamten ziomek cały czas śpi. Czy uda się 40 wrzucić? Halo, halo. He, 39. I he, 40. I he, 41. I he, 42. Dobrze, dobrze idzie. Powiem wam szczerze, normalnie. Ty, a tam jeszcze coś jest do zwiedzania w ogóle. Ty, czekaj, zwiedźmy farmę w ogóle. Ja zaraz padnę z wycieńczenia. Ale zwiedźmy farmę. Co my tutaj mamy ciekawego? Bo tu jeszcze coś jest. Co to za... Nie, myślałem, że to jakaś miarka czy coś, nie wiem. Dobra, dzień dobry. Co to kuźwa jest? Tu nic nie ma. Lul. A tam coś będzie? W ogóle bardzo ładna farma, tak swoją drogą. Nie! Nie, zaraz padnę. Nie, ja chcę zobaczyć, co jest tutaj w tym miejscu. Nie! No i się skończyło. Nie, no, także The Working Day is over. 42. Nie grajmy więcej w tą grę, okej? Dobra, dziękuję bardzo naprawdę za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek czegoś się spodobał. Bardzo dziwna gra. Myślałem, że będzie tutaj coś więcej zdecydowanie, że jakieś będą challenge, będą różne sytuacje, różne narzędzia do wrzucania tych hejbali, a to tak naprawdę masz kuźwa trak, masz hejbale, se wrzucaj do stodoły. Super gra. 500 na 10. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie jeszcze raz. Życzę wam wszystkim miłego dzionka, do następnego, trzymajcie się i pa pa!